Chłopaki, chrupaki witają w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu jestem sam. Już jadę do Wyszogrodu. Jadę spotkać się z dwoma kolegami z forum RATS i będziemy dzisiaj testować trasę Pętla Płock, którą jeden z innych forumowiczów przygotował. I co? I nagram trochę z tego przejazdu. No to lecimy na spotkanie. Są koledzy z forum RATS, odpowiednio wyposażeni. Już deszczyk trochę zaczyna padać. Lecimy. No dobra, już skręciliśmy w las. O, chwila momentu. O, pojechaliśmy trochę źle. Ja nie zauważyłem, żeby tam było jakieś odbicie. No ale trudno, ta część też się łączy z tamtą. Więc najwyżej później sobie dojedziemy. Tutaj chyba się łączy też. O, ale dziura! No, tam trochę gorąco się zrobiło. Coś na mandri zginął. Jest nasza zguba, jedzie. Tak? Tu jest taki. O, moje oponki już tak dobrze nie trzymają. Się po prostu ześlizgują. A nie ma też przymocowanego telefonu, nie ma. Zaraz będziemy gdzieś skręcać w prawo, ale to jeszcze nie tu. Gdzieś tu. Tak, tu.
Ale to te... O kurwa. Jezu, ale się wystraszyłem tego. Dzień dobry! Się przestraszyłem tam, że linka była rozstawiona. A to był taki trochę efekt optyczny linki, która była po prawej stronie. I panowie tam ustawiali sobie słupy, ale się wystraszyłem, że tu linka na motocyklistów. Ale na szczęście, tak jak mówię, tylko złudzenie optyczne. I... I nawrót. A tak właśnie, informacyjnie. Wyjechaliśmy z Wyszogrodu na południe i dalej zgodnie ze wskazówkami zegara. I I tak prosto. No i cały czas prosto. A i tu taka ładna polanka. Właśnie przecięliśmy jakąś asfaltową drogą. Na szczęście to tylko było przecięcie tej drogi. Tutaj przez taki betonowy mostek. Trasa póki co nie jest jakaś bardzo trudna. Jedyne co, to warunki takie są tutaj pod ciężkie motocykle, że może być troszeczkę jakieś tam wyzwanie dla kogoś, kto nie czuje się zbyt pewnie w piasku i w błocie. No ale to wiadomo, zawsze można sobie po prostu powolutku przejechać i wszystko się da. A, tak jak droga idzie, okej. Teraz kolega pojechał przede mną, no wreszcie kogoś innego nakręcę. I prosto, tak jest. Kolega już chyba widzi nas na swojej aplikacji. Ło, a to już rozumiem, dlaczego było tutaj zaznaczone, że to teren prywatny, zagracony. O, ale fajnie. No. Jesteśmy w domu.
Ło, o, tu można się nadziać. To już nie była gałąź, to było całe drzewo.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this, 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 this. Not trying to be romantic. I hit it from the back just so you don't get attached.
Jedzie, jedzie.
Bite my lip, just for the taste.
Każdy ma swoje tempo.
You're on your knees, I'm on the case.
To spędzać.
You take the heat and with such grace. You say we're done, but here you stay. Said you're scared I'll let you down. Well, stick around and you'll find out. But don't you wanna make me proud? 'Cause I'm so proud, baby, I'm so proud of you.
No widzisz, to mieć jeszcze trochę zapasu. I już wjechaliśmy z powrotem w jakiś szuterek. Chyba zmienię sobie tutaj stronę. Bo wiem, że jadąc tak bezpośrednio za kimś jeszcze na tak agresywnej oponie, no to jest proszenie się o kłopoty. No i teraz piaseczek. Te panowie tutaj na tych lekkich C R F-kach to nawet nie czują jeszcze na takiej oponie. Tak jak już mówiłem wcześniej, jadę na, no może mówiłem, może nie mówiłem, może było widać, na motozie Rally Z, przód i tył. Natomiast ten tył to już taki łysawy. Także tak to wygląda. Nikogo nie ma.
Mamy to, że był monitoring, teren prywatny, wstęp wzbroniony.
Tutaj taka ważna informacja dla wszystkich forumowiczów RATS, że jest plakietka. Teren prywatny, wstęp wzbroniony, działając w dobrej wierze. Zakładamy, że to jest tutaj, no. Też nie dajemy się zwariować. Zawsze w takich miejscach powstaje to pytanie, gdzie jest ta linia demarkacyjna, w którym jest to teren prywatny, gdzie można jechać, gdzie nie można jechać, czy jedzie legalnie, czy nielegalnie. Nawet muszę Przyznać, że fajne te osiołki, te C R F-y, jeszcze ta wersja rally, też ładna, fajna. Dobre jest to, że dzisiaj się nie kurzy, bo przyznam szczerze, że ja nie lubię jeździć. Aha, trochę piaseczku. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, to zań będzie. Gaz i odcięcie! Wow! <laughs> Czekajcie, zobaczymy jak głęboko. No, pierwsza przygoda dzisiejszego dnia. No dobra, słuchajcie, to możemy zawrócić. Ja tam nie chcę ten. Ale brodzenie fajne się wydaje, tylko mówię, strasznie miękko pod spodem.
Tak.
But mi wciągnęło. Objechać się da. Postanowiliśmy nie ryzykować i pojechać dookoła. Trochę mi szkoda, bo fajnie było spróbować. Ale z drugiej strony czas mnie nagli. Próbujemy właśnie znaleźć drogę dookoła. Ta droga wydaje się normalną drogą. O, zresztą widać, że prosto cały czas. O, i teraz właśnie, teraz pytanie, gdzie dalej? W prawo. No i chyba znaleźliśmy tą drogę, bo tu jest ta rzeczka i droga jest tu. Bo tak to nudno, jak tylko ja jadę z przodu, nawiguję, kręcę film, a tak to przynajmniej nie muszę się patrzeć na... Dobra, musiałem zmienić kamerę, bo mi bateria padła w tamtej, że niestety tutaj będzie jakość gorsza i stabilizacja gorsza. Także na pewno widać teraz różnicę <laughs> między stabilizacją e, między GoPro dziesięć a GoPro pięć, które obecnie mam na kasku. Ale co zrobić? Prawda jest taka, że w GoPro dziesiątce bateria bardzo szybko pada.
Ale fajna partia. Naprawdę tutaj, gdyby, gdybym był z Maćkiem, to na pewno można by było iść trochę żwawiej. Naprawdę fan jest super z tego odcinka. Bardzo fajny odcinek. A i tutaj zawracamy.
If you like to gamble, I tell you I'm your man. You win some, lose some, it's all the same to me. The pleasure is to play, make no difference what you say. I don't say greed, the only card I need is the ace of spades, the ace of spades. Playing for the high one, dancing with the devil, going with the flow, it's all a game to me.
Ach, ale zajebisty odcinek. Ha, super. Bardzo fajny. Że naprawdę dziesięć na dziesięć. Tak, tu. No, także jeszcze ten odcinek przejedziemy i będę się zawijał do domu. Prosto. Proszę bardzo. Po mokrej trawce, którą uwielbiam. Chwila, chwila, chwila. Gdzie? To niby pokazuje prosto, ale... Ła. Tutaj niezły kocioł. No droga jakaś tutaj kiedyś była. No, muszę przyznać, drogi kolego, który ustawiałeś tą trasę, że miałeś fantazję z tym odcinkiem. Nie powiem. <laughs> Oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. No dobra. Ciekawy odcinek, nie powiem.
Ja się będę zwijał. No, muszę już się zwijać.
A jedziesz gdzie?
Do Warszawy. A my już kończymy. Przejechaliśmy prawie całą południową część pętli Płock. Już czasu nie starcza, żeby jechać dalej, więc się rozstajemy. Więc panowie, pomachajcie. Cześć, miło było. Do zobaczenia na forum RATS.
<laughs>